To jeszcze chciałem księdza podpytać o prawa obywatelskie, bo o tym się też dużo mówi, dlatego że to widzieliśmy w sposób wymierny, że władza, rząd, i to jest to trochę, o czym ksiądz mówił, to jest kwestia zaufania między obywatelami a władzą. No niestety tutaj władza musiała podjąć bardzo drastyczne środki w wielu krajach. To są właściwie, można powiedzieć, środki przymusu w jakimś sensie, że byliśmy zamknięci. Czy prawa obywatelskie się jakoś zmienią w tej chwili po tej pandemii? Albo no, musimy też, dlatego jest taki tytuł tej debaty online, Życie, świat z po COVID. No nie wiemy, jak szybko to przeminie, to czy prawa obywatelskie zmienią się w tym nowym świecie z COVID-19?
Zasadniczo prawodawstwa przewidują te sytuacje nadzwyczajne, gdzie to nie jest coś, co trzeba wymyślić od nowa, tylko się przeorganizuje, przekazuje się dużo władzy samorządom, rządzi się dekretami, jak jest stan wojenny, stan nadzwyczajny, zagrożenia. To wszystko, tego nie trzeba wymyślać i to było dość denerwujące rzeczywiście, że stosowano te praktyki nadzwyczajne bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. To był taki przedmiot nieustannego sporu. Jak wiadomo, ci mówili, że to odszkodowania, drudzy mówili, to jest lekceważenie sprawy i obawa tam o wybory. Z przyjemnością widziałem tę sytuację, gdzie zapędził się rząd w tych zakazach i potem się starał z dobrą miną wycofać. Nie? Chodzenie po parkach już nie miało żadnego uzasadnienia, więc się bardzo zręcznie potem przywrócili wolność chodzenia w parku. Dlaczego ja po plantach, cholera, w Krakowie nie mogę iść, tylko muszę naokoło iść tam ulicami, żeby dojść od punktu A do punktu B, gdzie mogę to zrobić w 5 minut, muszę to robić pół godziny. To w starszym wieku już jest różnicą. I to było bez sensu i to wycofali się z tego. No. Ja myślę, że tutaj jest dość duże zrozumienie jednak, że sytuacja jest nadzwyczajna, że ten Szumowski też nie zawsze wie, jak daleko ma te przykłady z innych krajów, ale najpierw mówi, że maski są szkodliwe w ogóle. Przecież to taka była pierwsza wersja.
No tak, że są bez sensu, tak, nie wiadomo po co je nosić.
A potem, że potrzebne. No. I Ja myślę, że to było spokojnie dosyć, tam pośmiewano się z tego, robiono różne memy, ale w sumie to ludzie przyjmowali, bo że jest ktoś kompetentny, kto mówi, no trzeba uważać, trzeba się ograniczyć, nawet te zamknięcie lokali. Ja myślę, że to nie było buntu przeciwko temu, że nakazano zamknięcie jakichś firm, jakichś form no, pracy, zarabiania pieniędzy, że ludzie to zaakceptowali, dotknięci, zmartwieni, zbolali, że im to się wali, ale sytuacja po prostu była nadzwyczajna, czy ją zadekretuje jako nadzwyczajną, czy nie. Ta nieznana, jaką jest pandemia, te masy zmarłych w krajach, w których do tego źle podeszli. I to nie jest kwestionowanie praw człowieka, tylko to jest zawieszenie pewnych praw ze względu na dobro wspólne. Przy takiej, powiedziałbym nawet, rezygnacji tych, którzy się temu podejmują, no, którzy to podejmują, na to się godzą. To nie było jakieś mnóstwo mandatów za to, że ludzie tutaj się nie stosowali. No było oczywiście jak zawsze, ale człowiek się jednak w jakimś stopniu kultury godzi na rezygnację ze swoich praw. Nie?
Tylko że to jest...
Sprawa do... Proszę, tak.
Nie, proszę, proszę, bo ja tylko chciałem powiedzieć, że to jest pierwszy raz, kiedy wiele pokoleń tego doświadcza, jak władza jest w stanie daleko pójść.
Czemu?
Ja nie oceniam teraz, czy dobrze, czy źle, tylko że jest w stanie aż tak ingerować w naszą wolność, że mamy siedzieć zamknięci, nie wychodzić właśnie do parków czy do lasów, że zobaczyliśmy, że jednak władza polityczna ma ogromną władzę, także jeżeli chodzi o naszą fizyczną wolność. I teraz jest pytanie, czy mając takie doświadczenie i my jako obywatele, i władza jako władza, czy nie będzie korzystała z tego częściej przy innych sytuacjach? Jak to może zmienić, jak to może mieć wpływ na prawa obywatelskie w krajach demokratycznych? Dlatego, że nie wiem, czy ksiądz pamięta, ale jak to wszystko zaczęło się w Chinach, to wtedy w wielu krajach europejskich, także w Polsce, mówiło się o tym, że okej, w Chinach oni mogą sobie pozwolić na zamknięcie całej prowincji, całego miasta, ale w Europie to nigdy do tego nie może dojść. To jest po prostu w ramach naszej demokracji żaden rząd nie może podjąć takiej decyzji. A stało to się szybciej niż myśleliśmy.
Ja myślę, że to jest do tego, tak powiem, większość ludzi na pewnym poziomie kultury jednak podchodzi racjonalnie. I nadzwyczajne sytuacje to usprawiedliwia. Natomiast nadużycie tego, no to jest zawsze duże ryzyko ze strony władzy. Władza ryzykuje tutaj rewoltę, bo ludzie są jednak, no tutaj rozumiejąc na to się skręcaliśmy, mówi, kiedy to się skończy. A kiedy to będzie nieuzasadnione, jakieś fikcyjne powody, to No, przeżyliśmy taki na przykład stan wojenny w Polsce. No, bardzo dobrze pamiętam. Stan wojenny w Polsce. On był przyjęty jako nadużycie władzy. I działalność podziemna wtedy była szalenie intensywna. Mi się zdaje, że wtedy był początek końca władzy PRL. Ostateczne podkopanie zaufania do nich. Oni mieli dostatecznie dużo środków, żeby wymóc z tych przestrzegania tych zasad siłą stanu wojennego, ale to dostatecznie podmyło zaufanie, jeżeli ktoś jeszcze jakieś miał do tej władzy. To jest taka władza, która tak z nami postępuje.
Mhm.
Przecież te akcje przeciwko temu, wszystkie tajne radiostacje, pisma, które wtedy powstawały, te organizacje, które w strasznej, trudnej sytuacji organizacyjnej przechowały życie i funkcjonowanie. No to widziałem to na własne oczy. Jakiś protest przeciwko temu istniał stale. To jest też dobra lekcja, ten stan wojenny. To się wspomina ze zgrozą i z oburzeniem do dziś dnia.
Ale to było chyba bardziej jednoznaczne niż na przykład kwestia pandemii, gdzie tutaj rzeczywiście władza może argumentować, że to jest dla dobra wspólnego, po to są ograniczone prawa jednostki, tylko na przykład co z manifestacjami, co z protestami, czy je dopuścić, czy na przykład władza korzystając z takiego stanu nadzwyczajnego, nawet jeżeli go nie wprowadza, a wprowadza jakieś nadzwyczajne ustawy, w których znajdują się elementy, które nie mają nic wspólnego z koronawirusem. Czy to już nie jest ten moment, kiedy właśnie widzimy nadużywanie tego stanu nadzwyczajnego, symbolicznego do forsowania różnego rodzaju prawodawstwa, które ogranicza prawa obywatelskie?
Myślę, że to jest cecha każdej władzy, że chętnie ogranicza, jak tylko ma jakiś pretekst do tego, rozmaite prawa, te albo inne obywatelskie. To jest zawsze jest wielkie ryzyko dla władzy, podejmowanie takich działań. Jak daleko idzie wytrzymałość społeczeństwa, jak można daleko wciskać ciemnotę czy nadużywać władzy. No, to jest w tej wielkiej grze o utrzymanie władzy wpisane. Władza będzie też pokusa niesłychana, nie? Na przykład. Nie tylko tu, nie tylko na
Tylko takie sytuacje stanowią wysokie ryzyko, podwyższone ryzyko właśnie, jak dochodzi do takich sytuacji. I taka pandemia.
ryzyko dla władzy właśnie.
Tak.
Tak, tak. Więc to powiedzieć, nie powinna władza tak robić, no to możemy sobie mówić, nie? Póki nie jesteśmy u władzy, jak będziemy u władzy, to kto wie, co nam do głowy przyjdzie.